Serdecznie witam wszystkich hodowców. Mamy dzisiaj 17 czerwiec. Znajduję się trzeci dzień w szpitalu chirurgicznym. Znalazłem się tutaj <clears throat> dlatego, że po prostu mam jakiś ucisk na kręgosłup i nie mogę chodzić. Paraliżuje mi całą lewą nogę. Przyjechałem, miałem 3 blokady robione do kręgosłupa, zastrzyki, troszkę pomogło. Zrobiono mi rezonans magnetyczny, ale jak dzisiaj dostałem właśnie wynik, okazało się, że na poziomie L5S1 centralnego pomiędzy wypływu krążków kanał kręgowy szeroki, znajduje się torbiel lewego stawu międzykrokowego o średnicy 5 mm i to powoduje ucisk na jakiś nerw i dlatego występuje paraliż lewego biodra, zwany, tak jak to mówią, rwa kulszowa. Ale torbiel po prostu będzie rósł i będzie coraz bardziej uciskał, także będzie konieczna operacja na kręgosłup. No i dlatego też nie wrzucałem wcześniej filmów, bo już się z tym borykam jakiś miesiąc czasu. Strasznie mnie ta noga bolała, także troszkę gołębie są zaniedbane. Nie są tak trenowane jak powinny, nie wywożone, bo nie mogłem chodzić, dlatego też nie nagrywałem filmów. Ale też po ostatnim filmie, jaki nagrałem, miałem duże nieprzyjemności. Jakiś hodowca zgłosił mnie, że namawiam innych ludzi do wyłapywania jastrzębi, gdzie ja tylko pokazałem klatkę, ale mniejsza z tym. Piszecie koledzy jakieś donosy na mnie, że ja sprzedaję gołębie drożej niż konie. Po prostu wszystkie zeznania, które były, przeczytałem. Ale ja sobie mogę sprzedawać gołębie za ile chcę pieniędzy, bo ja po prostu robię to legalnie. Ja mam gołębie wpisane na rolnictwo i nie mam tutaj nic do ukrycia, także ten, co wpisał tam jakieś kwoty, że drożej niż konie arabskie, to się trochę pomyliłeś, kolego, bo sprzedaję dużo drożej i nikt mi nic nie może zrobić, bo ja to wszystko robię legalnie. Ale mniejsza z tym. Także koledzy, nie wiem, czy uda mi się dalej lotować gołębiami starymi. Może jeszcze włożę na ten lot.
Na razie jak mi tam poszło, na pierwszym locie fajnie przyszła cała grupa. Po prostu przelatałem minutę. Na drugim locie mieliśmy strasznie przewiany. Gołębie moje wylądowały gdzieś pod Lwowem, w Przemyślu, Zakopane roczne. Na jednym locie straciłem 15 gołębi, bardzo dużo jak nigdy. Trzeci lot był już w miarę udany. Czwarty lot 500 dość ciężka była, ale jestem zadowolony. Teraz mieliśmy mieć w Boże Ciało lot, zrezygnowaliśmy. Zrobiliśmy w sobotę 350 300. Lot bardzo wymagający, ale to już takie akurat jak lubią moje gołębie. Pod wiatr. Miałem już pierwszego, drugiego, co się okazało, to ta samica, co w tamtym roku była trzecia. W Brnie znowu odbiła się jako pierwsza na oddział. I podjąłem taką decyzję, że w tym roku po prostu stan zdrowia nie pozwala mi się bawić tak gołębiami, jakbym na to chciał. Też wiadomo, wszystko jest to związane ze sterydami, które pobierałem na płuca. One też w dużym stopniu zadziałały na to, że zaczęła mi się rozpuszczać chrząstka, że zaczęło mnie wszystko boleć, bo jak brałem duże dawki enkortonu, to nawet kości zaczęły mi się zmniejszać tam o parę procent i w pewnym momencie było tak, że na przykład jakbym wyskoczył z jakiegoś wyższego miejsca, to miałem tak słabe kości, że mógłby mi się kręgosłup złamać w trzech miejscach. I to wszystko, wiadomo, ciągnie się już od jakiegoś dłuższego czasu. Trochę te płuca podregenerowałem, ale dalej jest to wszystko przez gołębie. Czyli muszę podjąć decyzję i bo już jakbym teraz nie mogę już drugi raz brać sterydów, nawet jakby mi to wróciło. Nieraz mi przychodzi ta choroba, pocharczę 2-3 dni i mi przechodzi. I muszę podjąć decyzję i zadecydowałem, że będę lotował tylko gołębiami młodymi. Już miałem to wcześniej w planach, ale chciałem jeszcze ten <clears throat> jeden rok przelecieć, no ale nie mogę się zbytnio przyłożyć do tego, przez to, że nie mogę chodzić. I taką podjąłem decyzję, że w tym roku po sezonie gołębi dorosłych zaraz wszystkie wystawię na aukcję, wszystkie gołębie dorosłe jakie mam z mojej drużyny i z żony drużyny będą całkowicie sprzedane co do sztuki, oprócz olimpijki, bo olimpijka jest prezentem od mojego kolegi, to jest od Pawła Baranowskiego, jest to z moich gołębi.
I ona trafi do rozpłodu. Tylko ten jeden gołąb. Resztę będzie wszystko wystawione. Gołębie będą wystawiane u mnie na stronie. Jak się wchodzi, aukcje online, można się zarejestrować. Dlaczego tam u mnie? No bo nie chcę dawać na inne portale, płacić po 15% prowizji. Wystawię to sobie u siebie. Ci, co koledzy, co znacie moje gołębie, zresztą będą pokazane wszystkie wyniki, będą pokazane spis, jakie gołębie oddałem na spis, każda lista, jak przylatywały. Także bez żadnej ściemy, że sobie gołębie powystawiam z domu. Ktoś przyjedzie, pozabiera najlepsze. Nie, muszą jeszcze przetrwać. Jeżeli okaże się, że będę musiał mieć zabieg, no nie wiem, ustalimy termin jutro, czy ten zabieg da się zrobić tak, że będzie na przykład po lotach dorosłych, jeżeli się uda, to będzie dobrze, jeżeli będzie to za 2 tygodnie, także już będę musiał przerwać loty, bo wiadomo, moja żona tego nie ogarnie, trójka dzieci, firma, ona nie wie, w co ma włożyć ręce, a to trzeba wstać o 6, porobić obloty, wszystko dopilnować, 2 razy w tygodniu wywieźć, gdzie teraz w tym tygodniu w ogóle gołębie nie trenują koło domu, siedzą już od poniedziałku zamknięte, bo jakby się to wszystko pomieszało, to teraz by były jajka. Trochę tam kolega przyjechał, to mi je obrządza, no ale on też pracuje w cukierni, 2-3 godziny ma czasu, przyjeżdża dopiero o 13. Także koledzy, taką podjąłem decyzję i jak się uda przesunąć operację, to przesunę ją, znaczy przesunę, no to zależy, jaki będzie termin najbliższy i żeby później nie było tak, że bo ten torbiel może rosnąć coraz większy i coraz bardziej uciskać, także mogę stracić na przykład, jak to się nazywa, czucie w jednej nodze i ciężko będzie mi się poruszać, a z tymi klatkami chodzenie to wszystko. Także koledzy, taka jest moja decyzja i będą wszystkie gołębie dorosłe wystawione po sezonie. Na gołębiach młodych przelotujemy wszystkimi gołębiami młodymi. Będą również sprzedane wszystkie, będzie pokazany spis. A są gołębie naprawdę wyśmienite w tym roku uhodowane, z te bulki, szpaki. No, w dorosłych gołębiach też te roczniaki super zaczęły się pokazywać.
Myślę, że później takie jakieś odciążenie tej pracy jakoś polepszy stan, bo wiadomo, że po zabiegu nie będę wykluczony około 4-5 tygodni całkowicie. Także już wiadomo, że wolałbym, jeżeli tak będzie, to zaraz będą się wszyscy śmiali, że coś tam, że spadam na psy, czy coś takiego. No wiadomo, jacy są ludzie, widzę. Jedni piszą, nagrywaj filmiki, podawaj, drudzy z tego robią afery, donosy, piszą do weterynarii. Jedna wielka zazdrość, zawiść w tym sporcie gołębiarskim, już naprawdę mam dość tego wszystkiego. Będę sobie po prostu handlował tylko gołębiami przelotowanymi na młode. Myślę, że rozpłód mam bardzo dobry. Gołębie spisują się wszędzie fenomenalnie, rewelacyjnie. Jeszcze teraz te zakupy Wandebulki, które poczyniłem drugi rok, teraz już będą na młode rewelacyjnie siadały samą szpicą. Myślę, że takie wandebulki to w Polsce mają tylko 3 hodowle, czyli ja, Krzysiek Szkolny i Damian Szpigiel, bo on też kupił sporo gołębi, także pozdrawiam serdecznie i życzę dużo zdrówka, dobry lot.